Różne style i układy, ale jeden cel – dobra zabawa. Dzień Kobiet w Oleśnie panie mogły spędzić w tanecznych rytmach.
Przygotowaliśmy zajęcia taneczne wspólnie z dyrektorem i instruktorami. To będą takie zajęcia sportowe, między innymi jogę, takie zajęcia taneczne na szpilkach oraz przez ruch do tańca z elementami fizjoterapii.
Ruch i aktywność fizyczna wpływają na wiele dziedzin naszego życia, dlatego są niezwykle potrzebne.
Myślę, że te zajęcia dają przede wszystkim taką chwilę, którą możemy poświęcić sobie, kiedy możemy się oderwać od naszych codziennych obowiązków. I ja przede wszystkim kładę bardzo duży nacisk na zajęciach na taki aspekt fizyczny, tak żeby te zajęcia miały nawet wymiar rehabilitacyjny. Chodzą tutaj panie zarówno takie, które mają na co dzień jakieś problemy z kręgosłupem, z biodrami, z kolanami, z różnymi częściami naszego ciała, jak i dziewczyny młode, które są bardzo sprawne fizycznie.
Pobudzamy wiele mechanizmów witalnych, chociażby wspomagamy samą odporność, wspomagamy procesy wzmacniania organizmu, procesy siłowe, samej odporności.
Potrzebujemy takiej chwili relaksu. Najlepiej relaksować się właśnie poprzez formy taneczne, poprzez formy ruchowe. Dlatego zaproponowałam też paniom moje autorskie zajęcia, taki projekt, który przygotowałam dla kobiet, czyli krótkie zajęcia choreograficzne tańczone na szpilkach.
Różnorodność przygotowanych zajęć sprawiła, że frekwencja była bardzo wysoka.
Bardzo lubię być aktywna, a tym bardziej Dzień Kobiet jest takim dniem, gdzie właściwie kobieta powinna coś zrobić dla siebie. Nie patrząc na to, że to jest sobota, że w sobotę to tak się trochę sprząta, coś tam robi. Nie, trzeba to zostawić i trzeba przyjść na zajęcia.
Wszystkim paniom życzymy, aby tanecznym krokiem szły przez życie.